Witam serdecznie wszystkich. Antoni Jankowski, Amazing Wings Agent, Dobry Lot Polsko, stacja rozpłodowo-lotowa i strona z poradami niebawem, która ruszy, i producent minerałów Power Mix Minerały. Dzisiaj jest poniedziałek, mam wolno, to stwierdziłem, że wywiozę gołąbki na trening z miejscowości Gembloux, 40 km od mojego miejsca zamieszkania, na taki mały przedtrening. W środę pojadą na następny trening na około 80 km. W sobotę mamy lot. Znowu 104 km Momignies, tak jak poprzedni. Ten lot, który teraz był w sobotę z miejscowości Momignies, 104 km do mojego miejsca zamieszkania. Zakoszowałem 17 gołębi, nie wrócił jeden. W ciągu półtora minuty miałem 15 gołębi w domu. 8 siadło mi od razu, po 20 paru sekundach siadła następna grupa 7 gołębi i po 15 minutach przyszedł ten 16. Prawdopodobnie bym miał, jak czasowo, jak patrzyliśmy, 8 pierwszych gołębi w rejonie na 1660 sztuk, tylko miałem awarię anteny Bricona. Za chwilę jak dojadę do domu właśnie po treningu, przyjeżdża do mnie ekipa z Bricona naprawić mi antenę, podłączyć antenę. O dziwo nowy system. W piątek go zakupiłem, w piątek wieczorem działał, a w sobotę przyszedł lot, antena nie zadziałała. No mówi się trudno, no nie fajnie, no ale co zrobić, trzeba żyć dalej. Pierwszy lot uważam za udany, bardzo jestem z niego zadowolony, z moich gołębi, jak się spisały. Kolega był na locie, Belg to był pod wrażeniem. Szacunek, respekt dla mnie okazał, mówi, że naprawdę, że gołąbki poleciały rewelacyjnie. Wynik też super by był. Pierwszy gołąbek 26-28 usiadł od kolegi Norka, po jego gołębiach od Darka Marciszewskiego, po starym samcu rozpłodowym z 2017 roku, który dostałem w prezencie, a dwa następne gołębie siadły od państwa Tokarczyków. Z jakich gołębi to nie wiem, bo to tajemnica jest, dopiero niby dowiem się po lotach. Następnie siadały gołębie od pana Koszczewy dwa, tak dziwnie właśnie siadały. Dwa od pana Norka znowu i gołąb od pana Bocheńskiego jeden i od pana Sobieraja w tej pierwszej ósemce to tak szybko usiadła i potem po 20 paru sekundach, już nie pamiętam jakiej kolejności, następne 7 gołębi usiadło i po 15 minutach usiadł jako ostatni gołąb od kolegi Norka. Także jestem zadowolony z tego lotu. Teraz szykuje się lot pod wiatr. To wtedy to będzie takie małe wyzwanie dla moich gołębi, bo pierwszy raz będą lecieć pod wiatr, są przygotowane, będą przygotowane pod wiatr, przygotowane są teraz też, są w fajnej formie. Jestem zadowolony. Za Półtora tygodnia lot z 200 km, także dziękuję wszystkim za życzenia, za gratulacje, za powodzenie, którzy mi życzyli. Dziękuję bardzo wszystkim. Hejterom też dziękuję, że piszą, bo też są ci, co hejtują, bo to wiadomo, zawsze są, bo Polacy są znani z tego, że są zawistni, zawsze są. Ja to powiem szczerze, ja mam skórę jak waran, jak aligator, po mnie wszystko spływa. Mam to po prostu gdzieś, co oni piszą, bo też jak każdy dostaje złe wiadomości, mnie to tam w ogóle nie rusza, śmiać mi się z tego chce, jeszcze bardziej mnie napędza, żeby być w tym miejscu, gdzie teraz jestem, a za parę miesięcy, lat być jeszcze w innym miejscu, do którego powoli, powoli, małymi krokami podążam. Także następny trening, jest to kolejny trening, 10. Ogólnie z wszystkich, co nagrywałem, 11 ze wszystkich, co robiłem. W środę będzie też następny trening, ale z 60 albo 80 km zobaczę jeszcze, ale raczej chyba z 80, jak wcześniej postaram się pracę skończyć, to z 80 km zrobię. Także zaczynamy. 16 gołąbków, 17 jest w domu, bo jest kontuzjowany, jest rozcięty pod pachą, mu się to zrasta. Mimo to, że trenuję z gołębiami, nie chciałem ryzykować. Trenuję trochę, czasami odstaję z tyłu za grupą, spowalnia je, czasami go wypuszczam na obloty z tym lęgiem, który wychowałem tu u siebie, bo po prostu mi spowalnia tamte moje gołębie, te tutaj czasami siada na dach i one siadają za nim, bo on już, no wiadomo, jest kontuzjowany, nie może, może go to boli, nie wiem, codziennie mu smaruję maścią z antybiotykiem specjalną, którą dostałem od pana Sebastiana Bacha, którego pozdrawiam, który mi to załatwił od swojego weterynarza. Także nic, zaczynamy. 5, 4, 3, 2, 1, lossen! Gołąbki, jak widzicie, wystartowały. Robią kółko. Jedno kółeczko zrobiły. I kierunek mój dom. O, robią jeszcze, zwracają. Nie, nie wracają. A, robią kółko, wracają.
Nabierają wysokości. Są tutaj. Nie wiem, czy Państwo będą to widzieć. Poszły centralnie do domu. Poszły na dom prosto. Także pozdrawiam wszystkich. Antoni Jankowski, Amazing Wings Agent, stacja rozpłodowo-lotowa Dobry Lot Polsko i producent minerałów Power Mix Minerały. Jakbyś ktoś zainteresowany zakupnem jakichś gołębi, może je zakupić się za pośrednictwem moim, nie ma problemu. Teraz są w ofercie, na przykład wczoraj dodałem film od Marka Daninsa, jeszcze zostało kilka młodych w cenie na przykład 80 euro za sztukę. Jeszcze są jakieś dostępne gołębie od Ediego Schrovena. Także jakby ktoś był zainteresowany, zapraszam pod numerem kontaktu 721 324 511. Państwu wytłumaczę, jak wygląda transport, płatności i tym podobne. Oczywiście też zajmuję się transportami gołębi z Belgii, Holandii do Polski, także z innych krajów i w odwrotną stronę. Także pozdrawiam wszystkich, Antoni Jankowski, dobry lot i sukcesu w weekend.